Zapomniane oblicze miłosierdzia.
W naszych radiowych rekolekcjach zatrzymamy się dziś przy kolejnym uczynku miłosierdzia względem duszy. Strapionych pocieszać. Strapionych nie brakuje. Każdy z nas bywa nieraz przytłoczony ciężarem życia, gubi radość, pogrąża się w smutku czy w czarnych myślach. Szukamy wtedy kogoś, kto podniesie nas na duchu. Potrzebujemy jak tlenu współczującej obecności i nadziei. Czasem, jak na biblijnego Hioba, spadają na ludzi całe serie nieszczęść. Odruchowo odsuwamy się od ludzi pogrążonych w żałobie po stracie bliskich lub tych, którzy dowiedzieli się na przykład o nowotworze. No bo co im powiedzieć? Opowiadać, że będzie lepiej, skoro raczej nie będzie? Nie bardzo wiemy, czym ma być pocieszenie w sytuacjach skrajnie trudnych. Kiedy zdarzają się wielkie katastrofy, w medialnych relacjach obowiązkowo pojawia się informacja, że na miejscu są psychologowie, którzy niosą pomoc. Może to jakiś znak czasu. Nie potrafimy już sami wspierać się wzajemnie w nieszczęściu. Musimy prosić o pomoc specjalistów. A może, idąc głębiej, jest tak dlatego, że brakuje nam ostatecznego fundamentu pociechy, czyli Boga. Co mówi świat o niesieniu pociechy? Nieżyjąca już profesor Maria Janion mówiła kiedyś w wywiadzie: odrzucam religię jako pocieszenie. Nie pozostaje nam nic więcej jak trwanie w naszej tragicznej kondycji, tylko to i nic więcej. Przyjmując takie założenie, nie można dać nikomu nadziei, pozostaje tylko rozpacz, którą trzeba mężnie znosić. Wiele dzieł współczesnej kultury opiewa właśnie rozpacz jako jedyne godne człowieka rozwiązanie tajemnicy cierpienia, przemijania i śmierci. Tam, gdzie nie ma prawdziwej nadziei, człowiek szuka środków znieczulających. Trzeba przyznać, że pod tym względem współczesna oferta nie ma sobie równej. Antydepresanty, alkohol, seks, wirtualny świat, muzyczne odjazdy, zakupy, narkotyki, leki, telewizor, obowiązkowy luz, nieustająca drwina, cynizm podszyty błazenadą. Tego typu znieczulacze rozpaczy działają przez jakiś czas i zostawiają człowieka na kacu w większym dole niż był i z głodem domagającym się zwiększenia dawki antydepresanta. Wisława Szymborska w wierszu Prospekt kapitalnie opisuje ten mechanizm złudnej pociechy. Oto jej wiersz. Jestem pastylka na uspokojenie. Działam w mieszkaniu, skutkuję w urzędzie, siadam do egzaminów, starannie sklejam rozbite garnuszki, tylko mnie zażyj.
Wiem, co zrobić z nieszczęściem, jak znieść złą nowinę, zmniejszyć niesprawiedliwość, rozjaśnić brak Boga, dobrać do twarzy kapelusz żałobny, na co czekasz? Zaufaj chemicznej litości. Oddaj mi swoją przepaść, wymoszczę ją snem, będziesz mi wdzięczny, wdzięczna za cztery łapy spadania. Sprzedaj mi swoją duszę, inny kupiec się nie trafi, innego diabła nie ma. Tyle Szymborska. Obawiam się, że niestety inny diabeł jest. Spróbujmy więc pozytywnie. Co mówi Bóg? Chrześcijaństwo niejako z definicji jest religią pocieszenia. Benedykt XVI w encyklice o nadziei analizuje samo słowo pocieszenie, które po łacinie brzmi consolatio. Słowo consolatio wyraża ideę bycia razem w samotności, która przestaje już być samotnością. Tego się ostatecznie spodziewamy po Bogu, że dzięki Niemu nigdy nie będziemy tragicznie samotni. Ja i tylko ja jestem Twym pocieszycielem, mówi Bóg w księdze Izajasza. W Starym Testamencie przejawia się motyw Jerozolimy oczekującej pocieszenia. Święte miasto zniszczone przez najeźdźców, skazane na wygnanie mieszkańców, wydaje się zapomniane nawet przez Boga. W rzeczywistości Bóg opuścił je tylko na krótką chwilę. Mówił Syjon, Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie, mówi Bóg. Izraelici, wyczekując Mesjasza, nazywali go pocieszeniem Izraela. I Jezus okazał się pocieszeniem nie tylko dla Izraela. Mówił, przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Jezusowe dzieło kontynuuje w Kościele Duch Święty, który jest nazywany przez samego Pana innym pocieszycielem. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze. Greckie słowo paraklet oznacza dosłownie obrońcę, kogoś, kto odpowiada na wezwanie o pomoc i staje obok, przychodzi jako pocieszyciel. Święty Paweł konkretyzuje, pokazuje, że Duch Święty działa we wspólnocie wierzących, posługuje się ludźmi w niesieniu pociechy innym. Apostoł nazywa Boga Bogiem wszelkiej pociechy. To ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. To już jest prawdziwa teologia pocieszania. Paweł pokazuje, że Boża pociecha nie dokonuje się przez odrzucenie utrapienia, ale paradoksalnie przychodzi w samym środku cierpienia, jeśli tylko zjednoczymy się z cierpieniami Chrystusa.
Tajemnica ukrzyżowanego mówi nam, że Bóg współcierpi z nami, schodzi aż na dno ludzkich ciemności, dotyka ludzkiej rozpaczy. Ale krzyż jest drogą do zmartwychwstania. To jest absolutny fundament chrześcijańskiego pocieszania. Ewangelia mówi strapionym: przyjmij cierpienie, którego nie jesteś w stanie ominąć, idź za ukrzyżowanym przez dolinę śmierci, aż dojdziesz do zmartwychwstania. Co więc mamy czynić? Pocieszać strapionych tak jak Chrystus, czyli przede wszystkim być. Consolatio to znaczy być razem z samotnymi. To jest najważniejsze. Człowiek, który traci grunt pod nogami, potrzebuje oparcia na kimś, kto jest obok, kto jest wierny i potrafi bezinteresownie dać swój czas. Leczy już tylko to, że można się przed kimś wypłakać, wykrzyczeć swój ból. Pamiętam radę mądrego, doświadczonego spowiednika: kiedy ktoś zaczyna przy tobie płakać, nigdy nie mów nie płacz, ale spokojnie podaj chusteczkę. To działa. Kiedy chcemy zbyt szybko kogoś pocieszyć, łatwo możemy zacząć pleść jakieś banały w stylu nie martw się i poklepywać po plecach. Pocieszenie wymaga czasu. Człowiek strapiony ma potrzebę przeżycia żałoby, opłakania straty i często także opowiedzenia o swoim cierpieniu. Słuchając opowieści cierpiących, dobrze jest od czasu do czasu potwierdzić, że podążamy cały czas wraz z nim, dać jakiś sygnał, że słuchamy uważnie. Nie jest jednak dobrym pomysłem wypytywanie się o szczegóły. Pocieszanie to jednak nie tylko współczująca obecność, słuchanie, ale także danie nadziei. Strapionemu smutek czy rozpacz przesłania cały świat. Widzi tylko swój problem i nic więcej. Pocieszenie jest więc próbą poszerzenia perspektywy, oderwania wzroku od czarnego punktu, w który wpatruje się strapiony. Warto delikatnie pokazać, że oprócz aktualnej straty są nadal inne motywy, dla których warto żyć. Ostatecznie największą nadzieją jest Bóg i prawda o życiu wiecznym. Mówienie o Bogu nie może jednak przerodzić się w kazanie, w moralizatorskim stylu. Nie można dać innym Boga, nie dając im siebie samego. Droga do wielkiej nadziei prowadzi przez małe nadzieje. W życiu duchowym doświadczamy na przemian strapienia, oschłości albo duchowego pocieszenia. Bóg może posłużyć się człowiekiem, może też sam wlać bezpośrednio w duszę swoje pocieszenie. Niektórzy mistycy słyszą Bożą skargę na ludzi. Święta Małgorzata Maria Alacoque zanotowała słowa usłyszane na modlitwie. Bóg skarżył się jej. Okaż mi chociaż Ty pocieszenie, przez to, że według swoich możliwości będziesz wynagradzać za ludzkie niewdzięczności. Z tymi słowami koresponduje utrwalony w sztuce ludowej przejmujący wizerunek Jezusa frasobliwego, Boga oczekującego na ludzkie pocieszenie.
Na drodze krzyżowej Jezusa były zawodzące płaczki, których łzy nie były jednak dla Niego wielką pociechą. Była też Weronika, ocierająca Jego umęczoną twarz. Czyż to niepiękny obraz ludzkiego i Bożego pocieszenia? Pocieszając innych, pocieszam samego Boga.